Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Na dębickim rynku odbyły się uroczystości z okazji Dnia Flagi. W happeningu wzięły udział dzieci z miejskich i niepublicznych przedszkoli. Władze miasta podkreślały, jak ważne jest wychowanie patriotyczne już od najmłodszych lat.
Dzieciaki z naszych przedszkoli naprawdę pięknie wyglądają. Dziękuję rodzicom za to, że wystroili ich pięknie w eleganckie stroje, że dzieciaki mają dzisiaj biało-czerwone flagi. Będziemy mieli okazję wspólnie odśpiewać hymn narodowy, podnieść na naszym maszcie na rynku biało-czerwoną flagę i po krótkim występie artystycznym wspólnie z dzieciakami przemaszerujemy po płycie rynku z wielką biało-czerwoną flagą.
Wychowanie patriotyczne jest częścią naszego kodu takiego Polaka, takiego kodu genetycznego. Przede wszystkim skierowany jest te działania są już do dzieci właśnie tych najmłodszych, począwszy od flagi, znaków naszego państwa, jakichś elementów historii, pieśni, piosenek, wierszy, hymnu, znajomości hymnu, to myślę, że to wszystko jest to, co kształtuje już taką naszą świadomość przynależności do ojczyzny, do danego kraju i to jest właśnie ten element tożsamości naszej narodowej. Potem do tego dochodzi jeszcze wiedza, właśnie ta historyczna, która też pomaga nam zrozumieć pewne zjawiska zachodzące w historii. No to, że dzisiaj tutaj jesteśmy razem, że będziemy śpiewać hymn, że mamy flagę naszą narodową, no to jest piękny przykład też takiego działania w duchu patriotycznym i wychowania patriotycznego.
Część artystyczną pod kierunkiem swoich nauczycielek przygotowały dzieci z przedszkola nr 2.
Oto nasz kraj, nasza ojczyzna, językiem mym, piękna polszczyzna. Polska ziemia tu pisze, najcenniejsza dla mnie jest, zawsze będę mieszkać tutaj. Las, morza szum, wszystko dla mnie piękne jest, w ukochanym kraju moim.
Wychowanie patriotyczne bardzo ważne jest w naszym przedszkolu, szczególnie przy każdej nadarzającej się okazji z dziećmi utrwalamy symbole narodowe, treści patriotyczne. Mamy drużynę zuchową, która też przekazuje jakby młodszym dzieciom to, czego już nauczyła się przez 4 lata pobytu w przedszkolu.
Myślę, że postawę patriotyczną powinno kształcić się od najmłodszych lat, ponieważ to, co zapoczątkujemy w dzieciach już w przedszkolu, osiągnie efekt w dorosłym życiu.
Dzieci z zaangażowaniem opowiadały o symbolach narodowych, deklamowały wierszyki, śpiewały piosenki.
Jednym z ważnych punktów obchodów tego święta było wspólne odśpiewanie hymnu państwowego. Na koniec maluchy przespacerowały się z flagą środkiem rynku.
To nasza ojcowizna, przed nami szeroka otwarta, przyszłości czysta karta, a Bóg, honor i ojczyzna, to nasza ojcowizna.
Radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego przyjęli stanowisko w sprawie wykluczenia województwa z inwestycji kolejowych finansowanych z Krajowego Planu Odbudowy.
Obecny rząd nie przewiduje nakładów na rozwój linii kolejowych na Podkarpaciu. Z funduszy tak zwanych KPO na posiadanych do dyspozycji ponad 10 miliardów, no, na terenie Podkarpacia nie ma nic. W związku z tym trudno się nie oprzeć stwierdzeniu, że to jest decyzja albo celowa, albo niekompetentna, bo wiemy dobrze, że kolej wymaga w każdym zakątku Polski doinwestowania. Wierzę mocno, że stanowisko, które przyjmie Sejmik, pomoże rządzącym obecnie w Polsce na rozważeniu po raz kolejny podjętych wcześniej decyzji o wstrzymaniu dofinansowania kolei na Podkarpaciu.
Na linii wschód-zachód mieszkańcy Podkarpacia mają możliwość podróżowania koleją, natomiast trudniej jest z dostaniem się pociągiem do centrum Polski.
Inwestycja kolejowa to nie jest decyzja dzisiaj, jutro budowa. To jest bardzo wieloletnie zadania. I jeśli zostaniemy w przerwie, jakikolwiek by ona nie była, to tym samym nawarstwi się i będzie poważny problem oddalenia się jakiejkolwiek inwestycji w przyszłości.
Kilkaset milionów złotych zainwestowano już wcześniej w rozwój linii kolejowej i zakup składów kolejowych.
Centralny Port Komunikacyjny w swoim programie kolejowym przewidywał budowę w naszym regionie tak zwanej szprychy numer 6. Oznaczała ona budowę ponad 155 km nowych linii kolejowych, ponad 200 km modernizacji linii istniejących i to wszystko miało spowodować, że prawie 2 miliony mieszkańców Podkarpacia miałaby dostęp, byłaby w zasięgu linii kolejowych. No było to, drodzy Państwo, coś, co jako mieszkańcy Podkarpacia, myślę, w zdecydowanej większości przyjęliśmy z olbrzymim entuzjazmem, ponieważ zapewniało skrócenie czasu dojazdu z Rzeszowa do Warszawy z 5 godzin, jak to jest obecnie, do 2 godzin 15 minut, zgodnie z przewidywanymi planami w ramach tego połączenia. Z Przemyśla do Warszawy ten czas byłby skrócony z 6 godzin do 3 godzin 15 minut.
Podczas obrad zabrali głos również parlamentarzyści z Koalicji Obywatelskiej.
Procesy infrastrukturalne muszą trwać. To nie jest kwestia jednej władzy, że w krótkim przedziale czasu wszystko jesteśmy w stanie zrobić. I jeżeli chodzi o kwestię CPK, no CPK wedle planów, które były, po pierwsze, nie miało być finansowane z KPO, bo nie były takie plany. Proszę zauważyć, że KPO co do zasady środki mają być wykorzystane do końca 2026 roku.
Rezygnacja z rozbudowy linii kolejowych na Podkarpaciu została określona jako krzywdząca i niezrozumiała w kontekście strategicznego znaczenia województwa podkarpackiego dla bezpieczeństwa i stabilności całej Polski. 100 uczniów Technikum Mechanicznego i Branżowej Szkoły drugiego stopnia Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 zakończyło naukę. Uroczystości były okazją do nagrodzenia wyróżniających się absolwentów.
Bardzo się cieszymy, że już to są nasi absolwenci, bo powiem szczerze, że nasza szkoła jest to szkoła z 80-50-letnią tradycją i w sumie tych absolwentów już jest ponad 35 tysięcy. Także dołączają do tego dużego grona naszych absolwentów, absolwentów mechanika po prostu.
Absolwentka Kamila Petryk otrzymała medal dla najlepszego absolwenta przyznawany przez Stowarzyszenie Dyrektorów i Nauczycieli Twórczych i Aktywnych Szkół Zawodowych. Kamila uczyła się na kierunku mechatronika.
To był jedyny kierunek, który tak właściwie mi się spodobał w całej Dębicy i stwierdziłam, że spróbuję, bo dlaczego nie? Zawsze warto spróbować. Bardzo lubiłam tutaj chodzić, uwielbiałam lekcje z nauczycielami, te zawodowe i te podstawowe przedmioty tak samo.
Mateusz Wójcik i Dominik Kaczka otrzymali nagrodę imienia Jana Szczepanika przyznaną przez zarząd Tarnowskiego Oddziału Stowarzyszenia Elektryków Polskich.
Mam zamiar rozwijać się zawodowo i zarazem kształcić się w zakresie elektrotechniki na Politechnice Rzeszowskiej.
Stowarzyszenie corocznie przyznaje nagrodę imienia Jana Szczepanika. Jest to ufundowana nagroda przez Tarnowski Oddział Stowarzyszenia Elektryków Polskich dla uczniów, którzy w trakcie nauki wykazali się szczególną wiedzą, dużymi osiągnięciami i w ten sposób chcemy ich nagrodzić, wyróżnić i zachęcić do dalszej działalności w tym kierunku. I w tym roku przyznaliśmy tutaj dwóm uczniom taką nagrodę, zresztą jak co roku od ponad 25 lat.
W części artystycznej wystąpili utalentowani muzycznie uczniowie Zespołu Szkół Zawodowych Nr 1 w Dębicy.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.